Siedzisz na telefonie pod ławką, full stealth mode, a tu nagle teleport. Nauczyciel pojawia się obok ciebie bez dźwięku, jak admin z komendą ukośnik ban. Telefon skonfiskowany, klasa patrzy, reputacja spada do zera, czat spamuje L. Piszesz do kolegi rant na nauczyciela, dwieście procent agresji, caps lock, zero filtra. Klikasz wyślij i orientujesz się, że to grupa klasowa, a nauczyciel jest ownerem. To nie był lag. To był permanentny debuff społeczny. Nauczyciel woła cię do odpowiedzi, a ty nie masz żadnego ekwipunku. Mózg pusty jak nowy serwer. Milczysz dziesięć sekund, dwadzieścia sekund. Cała klasa patrzy. Pasek H P spada z każdym no. K O na środku mapy. Chcecie part dwa?